Wystarczy wydobywania z onej planety tych budowli, tych materiałów wszystkich. Teraz odlecimy stąd. Widzę. Zgadzam się, wystarczy wydobywania z tej planety surowców. Do mistrza skupić ogień! Nie. Ja się nim zajmę. Dawno się nie widzieliśmy, czyż nie? Tak łatwo ci nie będzie mnie pokonać. O ja! Wydaje wam się, że starego mistrza Jedi wy możecie pokonać. Koniec. Zaprzestań. Ty pycha mnie. Spodziewałem się lekko innych zastosowań. Zastosowania musiałem zmienić, żeby przeżyć. Tak czy siak na obecną chwilę to nie ma znaczenia. Odbyłem trening Dartha Vadera. Nie jesteś w stanie już mnie pokonać. Jestem niepowstrzymany. Widzę, że podejście muszę ja zmienić. Mówiłem. Daję ci ostatnią szansę, mistrzu Joda. Zanim to będzie twój koniec.
Dlaczego żyję? Ja. Dziękuję mojemu droidowi.
Ale to będziesz do pracy wracał, czy już stamtąd do domu dojedziesz?
Nigdy, nigdy nikt tu ciebie nie miał zabić. Mieliśmy się spotkać, żebyś mi powiedział, gdzie są kryształy Kyber.
A jak szef się zapatruje? Co? No pytam się.
Nigdy nie... Nigdy. To był mój plan od początku.
No, to się pytam.
Gdybym cię zabił, nie przydałbyś mi się.
Dobra.
Ty nie jesteś zły? Nie, to był od początku plan, żeby wykiewać wszystkich. Mandalora to niewyeksplorowana planeta z nieograniczonymi zasobami. Podobno tu jest dużo kryształów Kyber, które tylko mistrz Jedi może odnaleźć. Dlatego do tego jesteś mi potrzebny ty. Panie dowódco, wykryto zbliżający się statek Dartha Vadera. Zatem powinniśmy się śpieszyć. No, Gwiaździe Śmierci nie mamy takich słodkich stworzonek. Darth Vader, wykryliśmy małą grupkę osób zbliżającą się tutaj. Mandalorianie, przygotować się do pełnego ostrzału.
Przepraszam.
Tak jest. Tak jest, Darth Vader. Tylko dwóch Mandalorian, spodziewaliśmy się więcej po was. Jeszcze się nie spodziewacie, na co nas stać.
Twoje umiejętności posługiwania się mieczem świetlnym są dobre, ale nie na tyle dobre, żeby mnie pokonać. Jego nie, ale moje tak. To Darth Maul, skupić ostrzał! Jestem silniejszym klonem, niż myślałeś. Byłem na tym statku, kiedy ty przedzierałeś się przez moich braci. A to jest mój czas na zemstę. Prawie zabiłeś mojego biednego klona. Masz coś na swoje usprawiedliwienie. To, że jesteś tępym Przynajmniej chociaż ja mam mistrza. A! A! Zabrałeś mi wszystko tak samo jak Kenobi. Czas, żebyś umarł. Przynudzasz. A! A! Jesteś silny w mocy, ale nie jesteś Sithem. Nic nie wiesz o ciemnej mocy, o bólu, cierpieniu. O, cóż, warto wiedzieć, że mamy taką samą wiedzę. O! O! Poczekam, aż będziesz mnie błagać o litość.
To niemożliwe. Wszystko jest możliwe. Absolutnie wszystko. Stój! Może jestem tylko Mandalorianinem, ale mam coś, czego ty nie masz. Zabrałem ze sobą dziecko. Gdzie jest ono? W czarnej dziurze. Ja? Spier... Tam nie było żadnego dziecka. Now you will be die. Śmierć dla ciebie. Ew! Darth Vader, nie mogę uwierzyć, że tak łatwo. Tu nic nie ma do gadania. Byli po prostu łatwi dla mnie, za łatwi. Czekam na przeciwnika, który będzie równie potężny co ja. Lecz taki chyba nie nadejdzie.